Dzisiaj wycieczka do Superdruga. Sprawdźmy, ile uda się zarobić w jakieś 20 minut. Tutaj pierwszy produkt mi się rzucił w oczy, który był na przecenie, ale niestety na Amazonie się nie sprzedaje, także lecimy dalej. Rzeczy codziennego użytku, jak szczoteczki, pasty i tak dalej, sprzedają się świetnie, także zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. No tutaj już widać te Pro trójka za 25 funtów to dobra cena i tak samo te szczoteczki. Sprawdźmy. Sprzedają się po 7,24, cena zakupu 2,75, co daje nam 2 funty zysku na sztuce, ponad 100 sprzedaży w miesiącu, zniknął od razu. 4 sztuki były, 4 wziąłem. Sprawdzamy teraz szczoteczkę, skanujemy, sprzedaje się po 45 funtów, cena zakupu 25, co daje nam 7,80 zysku na sztuce, spoko, bierzemy. Idziemy dalej, tutaj ten ciśnieniomierz, no coś tanio jak na Brauna, także wiem, że już na pewno będzie na tym zysk. Sprawdźmy, po ile się obecnie sprzedaje na Amazonie. Cena zakupu 16,25, cena sprzedaży 35 funtów, ale czy aby na pewno? Tutaj Amazon wcześniej go sprzedawał po 45, a ostatnie 30 dni sprzedawał się po 41, także myślę, że spokojnie go za tyle sprzedamy, co daje nam 14 funtów zysku na sztuce, czyli łącznie zarobiliśmy z tego sklepu 3 dychy w jakieś 20 minut. Dzięki za oglądanie, pozdro.